Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj, te dzisiaj testujemy energetyka, jest to Black Biały Miami Beach, zero cukru, ale jak się można domyśleć, to nieprawda, mamy tu substancje dosładzające, substancje, substancje słodzące, jest to aspa, aspartam i acesulfam K, no klasycznie te same yy, substancje jak w każdym innym energetyku, który ma nie mieć cukru, a jednak coś jest. Jest to tak średnio wychodzi. Wolałbym, jakby był już zwykły cukier, nie jakieś gówno słodzące. Dobry. Zastanawiam się, jak kupowałem tego energetyka, się zastanawiałem, czy to nie jest czasem ten biały Black. Bo był chyba jakiś biały Black kiedyś, taki mm, bez cukru, taki bez cukru. To jest jakiś Miami Beach. Sok jabłkowy, kwas cytrynowy. Dobry. Jakieś tu owoce czuję, ale nie potrafię stwierdzić, stwierdzić jakie to są owoce, ale czy to jest jabłko, skoro jest sok z jabłka? Mm. Nie wiem. Dzi- ciężko jest mi od, yy, tak zgadywać, co to za smak, ale powiem tyle, że energetyk dobry, smakuje mi, daje to notę cztery na dziesięć. Spodziewałem się czegoś lepszego, ale nie zawiodłem się i tak. Jest dobrze. Bo czasem bywało tak, że widziałem puszkę na przykład energetyka, jakiś smak taki, taki, myślałem, że o Jezu, jakie to będzie dobre, super. Kupuję, piję i wcale nie jest taki dobry, tylko puszka wygląda ładnie, a napój jest sam paskudny. A tu mamy to taką zwykłą puszkę, nie ma to jakiś... W sensie, bo z zewnątrz jak widzicie jakąś elegancką puszkę, no to pewnie, tam, czy mi tak, tak zawsze myślę, że o kurde, ten energetyk to musi być bomba, gdzie, gdzie potem otwieram tego energetyka, piję i w sumie smakuje jak szczyny, a ten tutaj zwykła puszka, dobry smak. Polecam tego energetyka, naprawdę ten Black jest wystrzałowy. Także wielkie dzięki za oglądanie tego filmu, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępnijcie filmy znajomym. Zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, to Miazga szesnaście, widzimy się w kolejnych recenzjach na kanale, cześć.